Przeczytałem wczoraj bardzo fajne zdanie, że samotność to powracający refren ludzkiego życia. Bardzo mi się ono spodobało, bardzo poruszyła mnie ta myśl. I są różne rodzaje samotności. Od samotności absolutnej, która dla człowieka jest zabójcza, która jest destrukcyjna dla naszej psychiki, po samotność, którą uważam, że można nazwać czymś zdrowym, czymś, czego potrzebujemy od czasu do czasu. I o tym drugim wymiarze, o tym drugim końcu na kontinuum samotności chciałem dzisiaj pomówić trochę i podzielić się z Wami kilkoma swoimi takimi bardziej osobistymi, swobodniejszymi przemyśleniami, więc zostańcie ze mną. Ale zanim do tematu samotności, to jeszcze kilka ogłoszeń duszpasterskich, bo ostatnio było sporo pytań w komentarzach, czy na kanale będzie jeszcze stara, dobra psychologia, biorąc pod uwagę nowe formaty, moje trochę nowe eksperymenty twórcze, jakie się tutaj pojawiały. Uspokajam, będzie, będzie jeszcze psychologia, chociażby w najbliższy czwartek, jeżeli wszystko pójdzie dobrze, będzie materiał o, o mózgu, o funkcjonowaniu umysłu. Fajna książka wpadła w moje ręce. Generalnie to jest to, co lubię najbardziej, podążać właśnie za inspiracją swoją danego dnia, za tym, co mnie akurat zafascynuje, nad czym się gdzieś tam mój umysł skupia, tak mi się po prostu działa, tworzy najlepiej. Pojawiały się ostatnio też utwory muzyczne, Trzecia w nocy, mój, mój pierwszy kawałek też publikowałem. Jeżeli ktoś jeszcze nie słuchał, to serdecznie polecam. Ogromną frajdę miałem, miałem tworząc, myślę też, że wyszedł, wyszło naprawdę coś, coś, coś fajnego. Ostatnio materiał też w takiej bardziej pisarskiej formie, gdzie mogłem się poczuć wreszcie trochę bardziej pisarzem, pobawić się słowem, co jest też czymś, co mnie absolutnie fascynuje, bo ja oczywiście lubię psychologię i myślę, że przez całe swoje życie tej psychologii nigdy do końca gdzieś tam nie, nie, nie porzucę, nie zapomnę tego, co mnie też tak zafascynowało w tej dziedzinie, ale lubię się czuć nie tylko takim panem encyklopedią, lubię też jakby więcej gdzieś siebie w swoją twórczość, w swoją pracę, w swoje działanie wkładać. Trochę po to też odszedłem na przykład z korporacji, żeby móc robić coś, co mnie rzeczywiście fascynuje, dlatego samo to, jak zrobiłem sobie przerwę na takie bardziej twórcze tematy, od razu poczułem, wow, teraz z przyjemnością zrobię coś bardziej psychologicznego, więc tyle z ogłoszeń. Cytat, od którego zacząłem dzisiejszy materiał, pochodzi z książki Łuk Tryumfalny Ericha Marii Remarque'a, pisarza, którego, którego bardzo lubię. Polecałem już chociażby jego, jego powieść Na Zachodzie bez zmian o pierwszej wojnie światowej kiedyś. I dopiero wróciłem do tej powieści, jeszcze jej nie skończyłem, ale w dużej mierze opowiada ona właśnie o samotności, o próbach radzenia sobie z nią, o próbach nawiązania jakiegoś połączenia, kontaktu z drugim człowiekiem, jak, jak ciężkie to jest, więc to jest zdecydowanie powracający motyw, myślę, ten refren w naszym życiu. Bardzo podoba mi się też tytuł, bo Łuk Tryumfalny, połowa tytułu to połowa mojego imienia, więc też zdobyła tym moje serce, ale wróciłem do niej, bo przez długi czas, zacząłem ją jakiś czas temu, przez długi czas nie mogłem, nie mogłem jej czytać, mocno kojarzyła mi się z pewną osobą, która polecała mi tą książkę akurat, ale minął czas, teraz, teraz na spokojnie do niej wracam.
Niemniej ten, ten czas, ten okres, którego potrzebowałem właśnie, żeby sobie poukładać pewne myśli, on się wiąże chociażby z tym, dlaczego, dlaczego odkryłem, jak ważne, jak ważna jest ta potrzeba samotności. Myślę, że oto takim powracającym motywem, takim dość naturalnym mechanizmem, odruchem w naszym życiu jest, że kiedy na przykład rozstaniemy się z kimś, kiedy rozpadnie nam się jakaś relacja, jakaś po prostu bliska znajomość, to trochę ze strachu też przed samotnością właśnie bardzo szukamy innych ludzi, gdzieś tam wskakujemy w życie towarzyskie, wyjścia, imprezy, spotkania, poznawanie nowych ludzi i tak dalej, i tak dalej. Dość mocno to też przerabiałem w ostatnich gdzieś tam tygodniach, miesiącach, ale poczułem w pewnym momencie, że, że coś jest, coś jest nie tak, że czegoś mi bardzo mocno brakuje i zdecydowałem się właśnie, że chyba dobrze by się było odciąć od ludzi, chyba dobrze by było dać sobie ten czas taki, taki samotny, taki sam ze sobą, czas dla siebie i po prostu pewne rzeczy sobie wreszcie przemyśleć, poukładać na spokojnie. Teraz nie podjąłem się absolutnie żadnych radykalnych kroków, ale zrobiłem sobie taki tydzień bez wychodzenia, bez specjalnych jakichś kontaktów, rozmów z innymi osobami. Kilku najbliższym osobom powiedziałem, że odcinam się. Wyciszyłem sobie powiadomienia, powiadomienia też z mediów społecznościowych, co swoją drogą też jest istotnym dość tematem, myślę tak na, na zupełnie inną pogadankę, jak na inne rozważania, jak, jak te ciągłe jakby gdzieś bodźce nas wybijają, dekoncentrują, jak żyjemy w tym chaosie, zresztą też wspominałem o tym nieraz, myślę, że tego doświadczacie. Bardzo, bardzo fajna swoją drogą rzecz, żeby sobie tak naprawdę wyciszyć powiadomienia, ograniczyć do, nie wiem, godziny dziennie zaglądanie na różne serwisy społecznościowe. Ale teraz, co takiego wyjątkowego czuję, że, że dał mi ten tydzień i że powoli mogę wracać do jakichś takich spokojnych, ale też normalnych relacji z ludźmi. Przede wszystkim właśnie poczułem duży spokój po tym tygodniu osamotnienia, po tym tygodniu różnych przemyśleń. Poukładałem sobie różne rzeczy, też jeszcze bardziej w głowie, przemyślałem je po prostu. Wymyśliłem pewne pomysły, trochę owocem, owocem tej, tej, tej samotności, tych przemyśleń był chociażby ten bardziej pisarski materiał o najbardziej atrakcyjnej cesze charakteru, bo udało mi się wymyślić pewne rzeczy, nad którymi w zasadzie zastanawiałem się od miesięcy, nad pewnymi kierunkami twórczymi gdzieś, gdzieś swojego osobistego rozwoju. I jak fajnie, że, że to dojrzało we mnie i potrzebowało tego, tego właśnie czasu osamotnienia, żeby móc te myśli zebrać, żeby móc je wreszcie przekuć w jakieś działania, które też dały mi ogromną, ogromną radość, ogromną satysfakcję. Teraz po czym poznać, kiedy taka potrzeba samotności się w nas pojawia i ma ona w sobie coś zdrowego i warto się nią zainteresować, warto ją zrealizować? Myślę, że tak było w moim przypadku.
Poczułem, jak bardzo jestem zdekoncentrowany, jak bardzo nie mogę pozbierać myśli i niejako tej takiej ciszy, spokoju, w przeciwieństwie do takiego gdzieś tam ciągłego szumu, ciągłych reakcji, ciągłej gdzieś tam rozmowy, komunikacji z innymi, spotkań ciągłych, imprez, jak bardzo, jak bardzo tego potrzebuję i no, ta koncentracja gdzieś tam, nie od razu poczułem się z nią dobrze, poczułem się komfortowo, na początku wręcz jakieś taki, takie napięcie, lęk mnie trochę dopadło, kiedy się odłączyłem od tego strumienia innych ludzi, ale po chwili zacząłem się jakby adaptować do tego, trochę jak do, do ciemności czasami, w których na początku jesteśmy zdezorientowani. Wreszcie mój umysł mógł się skoncentrować na różnych rzeczach, wreszcie zaczęło mi się myśleć z jakimś takim spokojem, wreszcie poczułem się dobrze też w swoim własnym towarzystwie. Myślę też, i to się mocno wiąże z tą dekoncentracją, że kiedy zaczynamy czuć się odłączeni trochę od siebie, kiedy zaczynamy czuć, że coraz gorzej jest z takim naszym wglądem w siebie, w nasze emocje, pojawia się w nas dużo emocji, których nie rozumiemy, zaczynamy reagować trochę nerwowo, robimy się może wybuchowi, czujemy jakiś taki smutek, którego nie do końca rozumiemy. Właśnie gdzieś widzimy, że, że, że to, co dość łatwo rozumieliśmy, gdzie dość dobrze nam się obserwowało nasze wnętrze, to jest gdzieś zatracone. To myślę, że to jest ważny sygnał, że trochę może za bardzo zajęliśmy się różnymi rozpraszaczami, w tym wypadku na przykład innymi ludźmi, różnymi, różnymi kontaktami z tymi ludźmi i znów warto się wycofać, gdzieś zrobić ten krok do tyłu, zająć się sobą, skoncentrować się na sobie, właśnie żeby ten, ten przepływ, ten, nie chodzi mi tu o jakiś magiczny przepływ energii, ta, to po prostu zrozumienie, co się dzieje w naszym wnętrzu, to wsłuchanie się w swoje wnętrze, żeby znów stało się możliwe, żeby znów zacząć z niego korzystać. Myślę, że trzecią ważną oznaką potrzeby samotności może być to, że kiedy wychodzimy do ludzi, spotykamy się z różnymi osobami i dopada nas takie poczucie, że nie bardzo wiemy, po co na przykład spędzamy z tymi osobami czas. Kiedy zaczynamy dość łatwo się rozczarowywać ludźmi, kiedy zaczynamy się na nich denerwować, kiedy mamy poczucie, że nie do końca nas oni ciekawią, że te nasze jakieś rozmowy, znajomości, spędzanie wspólnego czasu jest jakieś takie płytkie, pozbawione głębszej treści, to myślę, że to też jest taki ważny sygnał, że warto by się wycofać w siebie, warto by pobyć sami ze sobą. Po pierwsze, wrócić później do ludzi z dobrymi odpowiedziami, dlaczego się z nimi widzimy, wrócić do tych, którzy rzeczywiście są dla nas gdzieś ważni i interesujący, ale też czasem po prostu ich bardziej docenić, bo właśnie to nasze, to nasze wnętrze, ono może nam takie wysłać sygnały, że ja teraz potrzebuję skupienia się gdzieś tam na mnie, żebyś ty się skupił na samym sobie, trochę to może zagmatwanie brzmieć. I dlatego chociażby na przykład mamy tak dziwne emocje wobec innych osób, które tak naprawdę niczym nam gdzieś tam nie, nie zawiniły, ale po prostu nie są tym, czego w danym momencie potrzebujemy najbardziej. I ostatni taki sygnał, dość trudny przede wszystkim do wdrożenia w życie, do pokierowania się nim, ale myślę, że ważny, jest taki, kiedy mamy taką, takie poczucie, że bardzo obawiamy się tego zostania sami ze sobą, sami ze swoimi myślami, że wręcz coś nas pcha cały czas do wychodzenia i chociaż jest to mało dla nas satysfakcjonujące, to jednak no, czujemy, jak się nad tym zastanowić, że przed czymś uciekamy. Oczywiście nie zawsze musimy mieć siłę na to, żeby brać byka za rogi, żeby się gdzieś stawiać czoło tym najtrudniejszym swoim emocjom, ale warto, warto znaleźć na ten moment, warto się mimo wszystko na to zdecydować. Tak jak powiedziałem, te pierwsze dni mogą być ciężkie, tego odcięcia się, tej takiej samotności, ale to są ważne sygnały. Jeśli przed czymś uciekamy, jeśli uciekamy przed naszym własnym wnętrzem, to zazwyczaj jest ten najważniejszy, najbardziej alarmujący sygnał, że właśnie powinniśmy się z tym wnętrzem, z samymi sobą, z tymi swoimi myślami spotkać. To tyle moich przemyśleń, tej krótkiej historii o, o potrzebie samotności. Bardzo mocno polecam. Polecam zastanowić się chociażby, czy kiedy ostatnio sobie robiliśmy taką chwilę przerwy, kiedy daliśmy sobie ten czas na samotność i czy może nie jest to ten moment, żeby, żeby znowu się na to, na to zdobyć, bo, bo naprawdę warto. Tak jak powiedziałem, za dwa dni powinniśmy się zobaczyć w temacie bardziej psychologicznym. Później myślę, że znów będzie trochę bardziej pisarski też pomysł, bo już go mam, już go zacząłem z wielką frajdą, z wielką namiętnością pisać. Będą też kolejne, kolejne utwory muzyczne. Trzecia w nocy jest na kanale, kto jeszcze, kto jeszcze nie słuchał. Polecam się, ciekawa, też taka ważna dla mnie opowieść o, o tym, jak ciężko właśnie nawiązać czasami ten kontakt z innymi ludźmi, tą prawdziwą bliskość, jak to jest ulotne. Wydaje mi się, że wyszło, wyszło coś fajnego też, no, co dla mnie najważniejsze, ja mam dużą frajdę tworząc, ucząc się nowych rzeczy, więc, więc miło, jeżeli się też nadając gdzieś tam, czując podobnie jak ja, miło też, kiedy można się z Wami tym podzielić. Dzięki wielkie za uwagę dzisiaj i a ostatnio sobie postanowiłem, że nie będę zachęcał do subskrybowania. Kto ma subskrybować, niech subskrybuje, komuś się nie podoba, niech nie subskrybuje, więc nic nie mówię o subskrypcjach. Do zobaczenia.